Kurwa, znowu te smoki jebane.
Nic nie widzę.
Widać tam coś w ogóle?
No ja nie widzę, ja widzę tylko ścianę.
O kurde.
Oj, pierdolę. Weźcie jakieś osłony, poszukajcie.
To się zamyka, my chyba musimy tu wejść.
Tak, musimy wejść.
Musimy się tu wpierdolić, czy co?
Paweł, i teraz spokojnie, bo ja znam drogę.
O, nie.
Macie latarkę.
No nie, no mówiłeś, że mamy biec na lewo.
Tak, na lewo. Później
A zamyka się.
Zamyka się, zamyka, wchodźcie.
Kurwa.
Słuchaj, teraz po wejściu tu, powoli, w, lew w lewą stronę i prosto. Według mapy.
Okej. Lewo i prosto.
Tak, musimy, musimy minąć samolot. Według mapy.
Otwieram.
Śmieszki?
To z tą zbroją to po prostu uważaj, żeby cię
Gaz, gaz, gaz!
Na razie nie widzę, skąd biją.
Też nie widzę. Ale z czego nie walą?
Jebią z czegoś ostro.
Masz jak granaty, to weź im tam kurwa narzucaj.
Strzelają do nas.
Co, przez siatkę, kurwa?
Nie,
No przez górę siatki.
Ktoś strzelał do nas?
Gaz, druga.
Jestem za tobą, Przemek.
Ja za tobą.
Dostałem skądś ostro.
Tak samo.
Przeładowuję. Medyka potrzebuję. Wycofuję. Medyk. Medyk C cztery, C trzy. To weź mnie.
Dobra, możemy się wyhealować, możemy się wyhealować.
Dobra, weź wyhealuj.
Szybkie przeładowanie.
Coś pomóc ci? Nie żyjesz.
Panowie, jeśli zginiemy, to był,
Weź wyhealuj.
C cztery, C cztery ci ładuję.
to był zaszczyt z wami walczyć.
Kamil.
Ja C cztery już ładuję, dobra.
To będzie.
Ja tu z dzidą przybiegłem, nie po to, żeby umrzeć.
Cicho tam bądź spartiata.
Leję. Jak ginąć, to przynajmniej w czystych gaciach.
Nie wiem, ja już dawno zbroję obsrałem. Może ktoś przypilnować, bo ja się chcę napić szybko.
No przecież przy zamknięte masz drzwi.
Chłopie, napić, my to kurwa C cztery leczymy.
Coś jeszcze?
Ja już się łatam.
Chodzimy?
Coś tam strzela.
No panowie, to będzie jazda teraz chyba.
Biegiem.
Wstałem.
Uważaj, granata,
Medyk, czwórka.
Dobra, musimy puszować, puszujemy.
Czwórka mi walnęła.
Dobra, to wycofaj.
Przeładowanie szybkie.
Ja ładuję bęben.
Ja też ładuję bombę.
Samo.